Dzisiaj gramy zmodowany Steal a Brainrot. Od razu sobie kupujemy lo, Los Combinaciones. Ogólnie każdy, kto zasubskrybuje mój kanał, dostaje też ode mnie suba na, a, a mój, na swój kanał. Każdy, kto pierwszy napisze Los Hotspot, Los Hotspotcitos, dostaje tego hotspota. To jest Steal a Brainrot zmodowany jak coś. Widzowie, właśnie co on ma tu w bazie. Ogólnie ostatnio kupiłem bardzo dużo pułapek. Widzowie, ostatnio bardzo długo polowałem na orkę. Tutaj mamy Los Tralaleritos zbugowane. Mamy tą orkę. I... Widzowie, piszcie swoje niki z Robloxa w komentarzach. To ja was chętnie dodam do znajomych. Mój nick to jest Bambiczek, podłoga dziewięć cztery siedem chyba. Tak, dziewięć cztery siedem, już wam pokazuję. Mój nick to jest Bambiczek cztery dziewięć siedem. Wchodźcie na... A, jak będę was już miał znajomych, to wchodźcie na Ukraść Brainrot razy dziewięć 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 modet. Wchodźcie szybko. Pod koniec filmu albo na shortcie, raczej na shortcie, wam pokażę nową moją klawiaturę i pokażę wam starą też. Jak wygląda moja stara klawiatura, a jak wygląda ta nowa. I napiszcie, z jakiej miejscowości jesteście w komentarzach. I napiszcie też, jaki jest wasz ulubiony youtuber ze Steal a Brainrot. Mój to jest, no, Bambiczek, Bambiczek. No, no tak, widzowie, mój to jest Bambiczek. Bardzo fajny youtuber. Nie nagrywa z prywatnego serwera jak ci inni. I to jest właśnie fajne, bo nie nagrywa z prywatnego serwera.
I każdy... Co do mnie pisał? Co on pisał?
La grande combinazione.
O nie, odkupili ode mnie La Grande. Kto to odkupił? Kto odkupił? Kto to odkupił? Kto to odkupił?
Graipuss Medussi.
Nie, tak.
Więc widzowie, ten, kto pod tym filmem, co grałem jeszcze na tablecie, zostawił jedno wyświetlenie, bardzo dziękuję. I ten, kto zostawił wyświetlenie pod tym filmem, co już grałem na kompie,
Los Tralaleritos.
też mu bardzo dziękuję.
Graipuss Medussi.
Co on ma w bazie?
Graipus Medusi.
Nic nie ma. Nie no, zostaw tego Grajpusa. A nie bij mnie. Orkalelo. A więc widzowie, jutro wleci też film ze zmodowanego Steal a Brainrot, bo na tym kompie akurat mam Steal a Brainrot zwykłe, no bo to jest Roblox oczywiście, ale mam słabe brainroty. No, mam słabe brainroty. Więc widzowie, teraz wleci shorts po tym filmie, po nowej, nowa klawiatura i stara, więc elo.